Aniu, mówiąc o dwujęzyczności, nie mogę nie zadać tego pytania. Chciałabym poruszyć ten mit, który mówi o tym, że wszystkie osoby dwujęzyczne mówią w równym stopniu w obu językach. Ja znam definicję i tego się trzymam. Jest to definicja szwajcarskiego językoznawcy François Grosjean o tym, że dwujęzyczność to jest posługiwanie się dwoma lub więcej językami, dwoma językami na co dzień. Nie mówi nic o stopniu, nie wiem, że to musi być C1 czy C2, tylko po prostu posługiwanie się, rozumiem, przez to komunikatywne. O co chodzi? Czy jest coś takiego, czy istnieje taki stan jak dwujęzyczność doskonała? I czym jest w ogóle dwujęzyczność? I czy my możemy porównywać poziomy językowe? Czy to w ogóle jest możliwe? Czy to jest stałe? Czy to jest płynne?
Czy to ma sens?
Tak, czy to ma sens?
To po pierwsze nie ma sensu, a poza tym ta dwujęzyczność doskonała występuje bardzo, bardzo rzadko. <clears throat> Czy ona występuje czasami, bo oczywiście są osoby, które mogą w tym samym stopniu opanować dwa języki. Natomiast od czego zależy stopień opanowania języka? Po pierwsze od czasu, jaki w tym języku spędzamy i od słownictwa, czy od dziedziny, od sytuacji. Dlatego, że jeżeli na przykład w domu posługujemy się jednym językiem, a w szkole innym czy drugim, to słownictwo domowe będzie w jednym języku, a słownictwo szkolne będzie w drugim.
Mhm.
I jeżeli
No tak, ciężko nam się będzie odnaleźć odwrotnie. Mhm.
tak, dlatego na ogół jest tak, że w jednym języku jesteśmy bardziej biegli w niektórych dziedzinach, a w drugim języku jesteśmy biegli w innych dziedzinach. I to jest całkowicie naturalne. Więc to.
No tak, to się odnosi do tego, że na przykład studiujemy w jednym języku, w innym na przykład albo pracujemy w tym języku i ciężko nam znaleźć słowa w swoim ojczystym języku. Mhm.
I to jest tak, jak kiedyś mówiłaś, że mamy na końcu języka, znamy te słowa, ale żeby je przetłumaczyć i wyjaśnić komuś, to ten język nas, na przykład język polski, jeżeli studiowaliśmy w innym języku, to to, co mówimy o naszych studiach, będzie takie jakby pokaleczone, bo słownictwo nabyliśmy w tym języku większościowym na przykład.
Mhm.
Tak?
Mam dokładnie ten problem w niemieckojęzycznej Szwajcarii. Pracuję jako Brückenbauerin i bardzo ciężko jest mi to wyjaśnić.
Tak, dlatego właśnie ona istnieje, ale ona jest bardzo rzadka, natomiast my jako rodzice to, co możemy zrobić, tak jak ty robisz i wielu osób, wielu rodziców robi, że jeżeli kiedy dziecko wraca ze szkoły, to chcemy, żeby nam opowiedziało to w języku polskim, albo kiedy odrabiamy lekcje, to tłumaczymy, jak tą biologię czy historię, jak to by było w języku polskim, żeby zrównoważyć w jakiś sposób tą dwujęzyczność.
Nadrabiamy. Mhm.
Natomiast Doskonale wiemy, że jest jeden język, który będzie dominujący i to będzie język większościowy, dlatego że on się będzie coraz bardziej rozwijał, jak dziecko będzie chodziło do wyższych klas i będzie miało coraz więcej znajomych.
Tak.
Natomiast my, jeżeli jesteśmy jedynym źródłem języka polskiego, to musimy być bardzo, bardzo tacy uważni, żeby poruszać z dzieckiem jak najwięcej tematów i żeby były książki na różne tematy i rozmowy na różne tematy i żeby też z różnymi osobami mogło ono rozmawiać. Dlatego podczas pobytu w Polsce na przykład wykorzystujmy te momenty, kiedy jest tak dużo tych tematów do poruszenia, różne i różne dziedziny, i różne słownictwo, żeby dziecko się tym wszystkim, żeby to wszystko mogło nabyć podczas tych.
Warto też wykorzystać zainteresowania dziecka, jego hobby, do tego, żeby coś, co go interesuje, żeby na przykład zgłębiało w języku ojczystym, bo wtedy jest większa szansa, że to, co jest przyjemne, to będzie bardziej takie, no będzie dodatkowa motywacja.
Tak. I zawsze sprawiajmy tak, żeby dziecko kojarzyło język polski z przyjemnością. Czyli polską kulturę, dlatego że to, co jest przyjemne, to później daje dziecku większą motywację do zagłębiania się w to, czy do doskonalenia i używania języka polskiego.